Okej. Hej, cześć i czołem, witam ciebie. Hej, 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 cześć i czołem, witam ciebie bardzo serdecznie, drogi użytkowniku serwisu społecznościowego YouTube na moim kanale. Oraz w odcinku kolejnym serii GrajZMaksem w F E A R dwa Project Origin. O tak, o da, yeah. No i co, w poprzednim skończyliśmy w... O kurwa. No, no i do mecha pancerza oczywiście. W poprzednim padliśmy jako macha pancerz, kurde, musieliśmy się ewakuować i niestety nas te przeciwne, przeciwnej drużyny mecha pancerza nas dojechały do kurwa ziemi, yo. Ale teraz spokojnie, dam radę, dam radę. Muszę spokojniej grać po prostu, nie mogę tak się rzucać. Ja zostałem na środku ulicy i myślałem, że, że już się uda. Mądrze. Spokojnie, teraz tak bardziej rozważnie będę. Ciężko tu rozważnie, jak to jest taka rozpierducha. O, widzę pierwszego mecha pancerza. Pięknie, no już przegrzanie. Aha, spoko, bo za szybko, za dużo strzelam. No, teraz ogarnę tak spokojnie sobie. Wy, wy, wypierdzielał. O dobra, po kolei będę wywalał ich. A ludki akurat no, tam szybko padają, ale z tymi mecha pancerzami to jest już trudniej trochę. No przynajmniej, że wiem, że V się włącza pod czerwień, że będzie łatwiej teraz. A, no bo to ogień. Mądrze. Okej. O nie, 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 nie. Kurde. Spokojnie. Easy max, easy, easy, easy. What the fuck, gdzie, gdzie, skąd, skąd? Dobra, tutaj. Jeszcze gdzieś, jeszcze gdzieś. O dobra, widzę macha pancerza. Pad, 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 pad. Dobra, pięknie, pad. Kolejny. Yeah! Zarąbiste są te granaty, nie? A czyli te wyrzutnie. Te rakiety. No właśnie już patrzę. Dzięki Grozem, że mnie informujesz o tym. A wyprzedzam. Wykraczam poza program. What the fuck? Nie, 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 no co się, tu się właśnie rzeźnia, rzeźnia. Tu się, tu trzeba uważać. To najpierw tego rozwalę. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Dobra, jeden pad. Tu widzę tego ziomka. Typa, dobra. I gdzie jeszcze jeden pancerz, jeszcze jeden tu będzie. Skąd, kurde? Jest tu. Jest tu pięknie. Muszę go rozwalić, bo sam... Dobra.
Dobra, i ty już właśnie tu sobie poradziłem, tak, czyli myślę. Wow! Jeszcze skąd, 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 skąd? Ło, to jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Już mogę go zabić, muszę go zabić, muszę. Wyłaź, wyłaź, wyłaź. O! <laughs> Nie, zaczyna się to co w poprzednim, kurwa. No teraz na szybko, nie, już nie będę się opierdzielał, bo to jest się nudne robi takie coś. Ciągle powtarzam, spokojnie teraz. Od razu wbijam. Jedziemy z koksem, ostro. To będę mało mówił, bo się skupię na grze, tak dlatego przepraszam bardzo, ale bez komentarza. Teraz będę tak bardziej leciał ostro, żeby przejść grę, tak? Oczywiście. Dzięki. Cisza. Yeah! Widzę spoczęli. Najtrudniejszy moment w tej misji. Znaczy, no na razie w tym, w tej akcji. To będzie trzeba tych trzy, trzy mecha pancerze zarąbać. Tu będzie zaraz jeden. Okej. Padł. What? Nie padł? O ty ziomuś. O nie, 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 spokojnie, spokojnie, spokojnie. Ci ludziki mnie kurde wkurzają, bo niby tacy mali, a też dużo zabierają. Ja bym się bardziej wolał skupić na tych mecha pancerzach. Zaraz będzie, zaraz przyjdzie, przybędzie ten wielki. Teraz trzeba uważać. Dobra, leci, leci, kurde. Teraz jest rzeźnia z tym wielkim. What the?
No właśnie, ten jest jakiś silniejszy. Pat, pat, pat! Dobra, spokojnie, spieprzam, spieprzam. Dobra, chyba ten pomacha pancerza. Easy, easy, easy. Nie, nie, dobra, to mi nic nie robi. Spokojnie, spokojnie. Co, odrodzi się już? Już mogę wejść? Spieprzam, spieprzam, spieprzam. Kurde, masakra, masakra jest normalnie teraz. Nie, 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 nie. Co się dzieje? Kurde, nie dam rady. Widzę tu apteczkę, widzę tu apteczkę, widzę tu apteczkę. Gdzieś tu była, gdzieś tu była. Okej, biorę snajperkę, snajper, karbin. No nie, była. <laughs> Nie no, poziom trudności normalny, nie będę miał poziom trudności. No kurde, muszę to przejść, no co się dzieje? I od nowa znowu z tym pancerzem, tak? No nie. Błagam, dobra, obiecuję, ostatnia, ostatnia, teraz nic będę gadał i muszę to przejść, naprawdę, kurde, bo to jest rzeźnia, co się dzieje teraz ze mną, nie wiem. Wypadłem z perełki, czy co, kurde. O fuck, okej, zaraz cisza, muszę się skupić. Uff. Dobra, my pierwszy mecha, pierwszy mecha, padaj, padaj, ziomuś. Muszę oszczędzać mojego mecha panca, kurde, bo padnę. Spokojnie, dobra. Bo to wszyscy już. Bo jest kolejny.
Chodź tu, ziomuś, wyłaź. Czekam na ciebie. Pięknie. Założyłem, zauważyłem, że właśnie jak celuję w tą, tą czachę mu, w główkę, to szybciej padają. Dlaczego w niego nie trafiam? Na jaki shit? Dobra, teraz będzie największy, kurde. Teraz będzie rzeźnia. A dobra, go zniszczę i muszę teraz uważać właśnie na tych, tych ludków. Czekamy, czekamy na tylko na ostatniego. Leci, leci chyba, tak, czy nie? Okej, jest, jest! Jest z nami, jest grubas. Dostał pierwsze hity. Pięknie. Dobra i patrz, pa, dobra, teraz spokojnie. Teraz pięknie, na razie mi idzie pięknie. Jezu, dam radę, dam radę, tylko to mnie przyszedł z każdej strony, co ja mam robić. Wydaje mi się, że spokój. <laughs> Więc myślę, że się udało, ale jest lepiej dmuchać na zimno lepiej, dlatego będę musiał uważać. Aha, dobra, spoko, czyli już mogę wyjść, czyli po akcji jakby tak, tak mi się wydaje przynajmniej. Jak już gra mi informuje, że mogę... What the? What the, spokojnie, spokojnie. Dobra, pięknie. Pięknie gin, jest! Kurde, przyszedłem, karabinek. Uff, karabinek bierz, o, dwadzieścia amunicji, no super, też spoko. Karabinek, karabinek jest super. Łota.
Damn it, we still can't find a way through. There's too much rubble. We must be getting close to the epicenter of the explosion.
No z pewnością. Łota, łota. Łota, what, co to jest? Co to znowu ten gościu znowu, znowu? Znowu cię odbija, znowu chcesz się bić? Aha. A, rozumiem, rozumiem. Problemy, no, no to też tak przychodziłem gościu, no kurde, nie jesteś sam. Witaj w klubie. Witam, witam, witam i o zdrowie pytam. Mam nadzieję, że tam nic nie przegapiłem, dlatego się lepiej... Bo apteczkę, kurde, nigdy... Nigdy brak... Nigdy nie zabraknie, kurde, bo... <clears throat> Okej.
A co to ode mnie chcesz? Mam cię strzelać? Nie? Aha, to ty taki cwany jesteś. Taki cwaniak z ciebie, taki cwany lisek, tak? Aha, no dobrze. Brachu, brachu, spokojnie. Coś tu na pewno jest nie... A nie zdążyłem powiedzieć. What the fuck? Ale co to za lokacja jakieś? Co tam tam zejść mam, czy co? Tutaj tak? Dobrze idę? Iść tą dziurkę? Dobrze. No dobrze. No okej. Tam nie przejdę, czyli znowu muszę iść ciągle w dół, w dół, o co chodzi? W ten gruz, tam gruz. Sam gruz i gruz. What? What, ta, spokojnie. Już tak myślę, kurde, już tu w sumie już trochę godzin w tę grę już przejechałem. Dlatego już też powinien być niedługo koniec. Zbliżamy się podobno do końca. Niebawem. Jakiś typ. O co kurde, muszę, nie wiem, nie wiem o co chodzi z tym gościem. Aha, dobrze. Czyli będę musiał tam na tu iść. A jeszcze bluka. Dobra, walić to. Tam już nie idę, nie będę się wciskał na chama. Tylko włazimy tu. What the fuck? I ten gościu, wszędzie ten gościu, on nas prowadzi, tak? Taki typol. Tam nie będę skakał przecież, kurde, co ja jestem. Kamikadze! Fuck yeah! Tak spokojnie sobie tu boczkiem przejdę. Jest Kigen, jest Kigen, jest! Mój brachu, gdzie ty jest? Ale znalazłem tunel w końcu, kurde, no jestem koksem. To co ja mam tu robić dalej? Mam tam iść do tego tunelu wejść, tak? What the? Wow. O, jest, udało ci się odnaleźć wyłom prowadzący do tunelu transportowego Armaham. Wszystko wskazuje, że właśnie to miejsce było epicentrum wybuchu, który zniszczył miasto. Czyli tak ogólnie od początku gry właśnie, w ten epicentrum właśnie, kurde, to tu, aha, dobra, to to miejsce, no, no dobrze, fajnie. Cieszę się, że to wiem. Który zniszczył miasto. Twoim zadaniem jest dotarcie do Steel Island. Nie dopadnie cię Alma. No kurde, to będzie ciężkie. Wciąż nie udało się zbliżyć do sierżanta Kigena. No bo spieprza mi, no kurde, chcę, ale no... Mm. Udaje się wręcz, że zamiast się przybliżać jest coraz dalej. No kurde, no i... No właśnie, no i tu jest problem. No przynajmniej znalazłem tunel. Ech. Teraz w tym tunelu coś czuję, że będzie rzeźnia. Ale spokojnie. Wytrzymam.
A ja się wytrzymam, to się zobaczy jeszcze Max, jak nie bądź taki pewny, kurwa. Bo się no i tak osrasz, ja to wiem, ja to wiem. Coś tu pokręcić, coś się da, nie da się nic pokręcić już? Okej. Jakaś pralka? Fuck yeah! Coś czujesz, tu będzie rzeźnia. Alma tu nie da mi tak, przecież Alma zanim mnie dopadnie, tam pisało tak? No właśnie, więc tu, tu będzie się działo ostro, coś czuję. Aha, dobrze. O! Kolejne pralki. To się załamie? Nie, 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 spokojnie, spokojnie. To ja widzę, że powalna kurwa waria, ale ja chcę spokojnie sobie dojść. Wszędzie pralki! Jest drabinka, kurde, w końcu już. Tam na dół iść? No nie widzę innej drogi. Uuu, spokojnie, spok-, spokojnie. Dobrze, pięknie. Ale rozpierducha. No dobrze wiem, już się powtarzasz, kurde. A, w końcu jakieś info. Żołnierz Lipik to wojownik doskonały, niewiarygodnie szybki, niesamowicie silny, fenomenalnie wyszkolony, obowiązany sumienia. Stworzono go, by wykonał rozkazy za cenę standardowego P M C. Możesz otrzymać najwyższej klasy lojalność i dyscyplinę. Um, Obecność głosu misji może szczególną do dwudziestego czwartego lub trzydziestego drugiego głosów. I jest przystosowany do wykonywania rozkazów przekazywanych drogą telepatyczną. To stanie się możliwe z chwilą pojawienia się modelu telastycznego dowódcą zwiastun. Data pojawienia się modelu zostanie niebawem ujawniona. Wow. No seriously? O to ci, tak? Aha, dobra, to okej, to ci, co właśnie nam przeczytałem w info. Rozumiem. Ale tak silni to nie wiem, czy oni są. Podają w sumie jak kawki. Się okaże. Może się zdziwię w późniejszym etapie gry. Przynajmniej jest ammo, kurde. Uto! Jeszcze kogoś słyszałem? Jeszcze kogoś słyszałem tu, spokojnie, to jeszcze nie koniec. Rozwalę lepiej te... Aha, dobra. To nic nie dało, myślałem, że się rozwalą te ich trumny jakby. Trumny! O, jest apteka, kurde, coś tu będzie się działo, coś czuję. Jest, o, dobra, coś, jakieś informacje. Informacja na temat obsługi sieci transportowej. Eee, hmm, hmm.
Hmm. A to spokojnie, wiem jak się obsługuje. I takie rzeczy. Ach, dobra, spokojnie, tu uruchom tramwaj. No what the fuck, tramwaj. Super. Zarąbisty tramwaj w sumie. Takiego jeszcze nigdy nie widziałem. Pierwszy raz się spotkałem w moim życiu z takim pięknym... Ale coś... Czy mam tu jeszcze wejść, czy co? Okej, to wbijamy do tramwaja. Tramwaj, ja odpalaj go, ziomuś. Pociąg, a teraz jest pociąg.
Maintenance Center, Still Island Facility. Please exercise
Hehe, przejażdżka kolejowa, super. Yeah. Ale piękne widoki, takie kur... Coś by to podziwiał. Może Alma się nawet przy, przytrafi, czy nie? Aha, dobra, wysiadam już. Aha, bo ja mogę na tym całym se chodzić. What the? Co ręczne? Ja chcę ręczne sterowanie, kurde, ziomusie. Ręczne sterowanie, tak? Zarąbiście. Error, error. To was wykończę, kurde, nie ma tak dobrze. Giniesz. Kolejny, chodź tu, chodź tu, chodźcie, chodźcie. Ja czekam, ale ręczny, kurde, chciałem, ja chcę sterować tym. Mogę tam wejść, nie? Dobrze, myślałem. What the? No nie, jeszcze będą teraz przechodzić do mnie, kurde. Nie ma, gdzie spieprzasz, gdzie spieprzasz? Chciałeś wbijać, to teraz zostajesz tu. Nie ma tak łatwo. No nie, to wbijałem do niej na pokład. Jakie ziomusie. Nie ma. What the? Oha! Gin, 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 gin. Kurde mać, ale ich tu dużo. W sumie to już tak się nie cieszę teraz bardzo. Gin, gin. Gin, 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 kurde mać, ale rzeźnia, rzeźnia, rzeźnia. Apteczka, okej. Karabin, karabin przodowy i przodu. Dobra, widzę, widzę, widzę. Jesteś mój! Pięknie, jeszcze jeden szedł. No nie, tu, kurde, z każdej strony. Podłożę miny w sumie. Użyję spowolnionego tempa. A teraz mi nic w sumie nie da.
O nie, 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 nie. Nie mam nic innego zarąbistego, może to. Aha, w sumie to jest bardzo... Ale jedno, zostało mi tylko jedno na Almę, no kurde. Gdzie to mogę zbierać? Snajperek, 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 okej. Dobre życie. Wow, pięknie. O! Co to? Tylko to by nie mam mecha pancerz, tylko nie mecha pancerz, błagam. Strzelby nie chcę walić to. Co? No to właśnie zmieniaj szybciej, szybciej, czekam, czekam. What the? Skąd oni się tu wzięli? Czy w sumie to wziął? Aha, ja sobie tu stoję, a to po prostu tego biję tutaj. No i skaczą z góry gdzieś. A stamtąd. Okej. Nie, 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 nie. Kurwa, nie mogę paść już teraz, nie, bo to będzie lipa. Gdzie jest? Przodu, przodu. Yeah. Yeah. Spokojnie, kurde, tak pięknie to rozegram. Dobra. Teraz spowolnione tempo się bardzo przydaje. What the? Już tam nie wbiegną. I tu mogę... Dobra, tu jest zostawione jeszcze. To jest mina, więc tam już nie biegną. Zobaczymy. Chodź, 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 chodź. <laughs> Pięknie. Wow, checkpointik. Coś się będzie działo? Coś się będzie działo? Zarąbiste. Awaria znowu? No kurde, już to przechodziłem. Biegnę, biegnę, amo, amo, amo. Amunicja, amunicja, amunicja. Znaczy, mm, apteczka. What the? Co znowu? Co znowu? Na co mam uważać? No kurde, przecież ja nie ile ważę. Malutko ważę, no. Jaki wagon niebieski? Gdzie mam skoczyć? No gdzie mam wskoczyć?
Walić to szybko, szybko, szybko. E, e. Szybko, biegnij, biegnij. Szybciej. Uuu. Nie wiem gdzie, nie wiem gdzie, nie wiem gdzie. Tu dobrze idę? Nie, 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 dobra. Chyba to już wszystko po wszystkim, tak? Dobrze, ale kit. Taki fuks. Nie wiem co robić. Nie wiem co robić, ale rozpierdzielam ich jak... Szmateksy lecą, szmateksy! What the? Jaka rzeźnia, jaka rzeźnia. Jaka rzeźnia. O nie, nie, nie. O kurde, prawie wyskoczyłem. <laughs> Co to się teraz dzieje? Co to się dzieje? Co to się... Spowolniam tempo, nie, bo tak to ja nie dam rady. Yeah. A po wszystkim. Amunicja, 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 amunicja. Nie ma, nie ma, kurde, to lipa. Aj, co teraz? Co mam zrobić? Czyli tamten. Nie, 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 nie. Kurde, w jakim wagonie? Biegnij, biegnij. Tej? Czołowym, czyli z przodu gdzieś. No ja dobra, biegnę, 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 biegnę. Gdzie jest? Gdzie jest? Dobra, jest tu, czyli tu gdzieś jak jest. To, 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 dobra, biegnę, biegnę. Bierz. Pięknie. Pięknie. Co teraz, co teraz? Znowu? Eee. Co to się kur... O, Kigen tam. Kigen, Kigen jest. Bił tu koło mnie na serio. No wstałem i szedł sobie obok. Jaki typol. No nie. Dobra, okej, mam nadzieję, że się spodobało. To będzie koniec odcinka. To widzę akurat... A, jeszcze tu zagarnę, co to jest? Aha, lampka, okej. To takie dobre w sumie moment do zakończenia odcinka, więc mam nadzieję, że się podoba, nie zapomnij ocenić filmu. I... O kurde, będzie rzeźnia, coś czuję w następnym. Więc pozdrawiam cię, trzymaj się. Hej, cześć! Wow.